Cześć, witam ponownie z Malagi. Jesteśmy tu już trzeci dzień. Dzisiaj też podróżny dzień. Wczoraj byliśmy w Rondzie. Dużo pojeździliśmy po okolicach, co zobaczyliście prawdopodobnie w poprzednim odcinku. Dzisiaj poranek, jest niedziela. W mieście jakiś bieg, chyba maraton. Natomiast teraz rano wyszedłem na chwilę rozejrzeć się w okolicy. Za może pół godziny wstanie też Piotr i w planie mamy dzisiaj wyjazd do Granady. I tam będziemy zwiedzać ogrody Alhambra. No i powrót planujemy gdzieś wybrzeżem, zatrzymać się jeszcze w kilku miejscach losowych. Nie wiemy nawet jeszcze dokładnie gdzie, ale znowu będziemy dzisiaj jeździć po okolicy i sprawdzać, co się gdzie dzieje, jak to wygląda. W tych okolicach w ogóle Hiszpanii ja jestem pierwszy raz, więc każde miejsce jest interesujące. To, co przede mną tutaj widać, to katedra w porannym świetle. A co najpiękniejsze w porównaniu z wczorajszym czy przedwczorajszym wieczorem, to puste ulice. Mokre, zlane, wyczyszczone. Na razie więcej w mieście gołębi niż ludzi. Super, jest godzina 8 rano, nie tak wcale wcześnie, ale stanowczo więcej ludzi tutaj jest o północy niż teraz. No to tyle na razie. Zapraszam do odcinka. No już widzę biegaczy wychodzących z różnych noclegowni, więc bieg jest. No, już mała rozgrzeweczka od rana. Tutaj też biegacze. Także widać, że będzie się działo. Wszystko naraz można powiedzieć, dlatego że w centrum jest jednocześnie bardzo duży jarmark bożonarodzeniowy, który chyba się dzisiaj kończy. I wzdłuż dosłownie parku, gdzie ten jarmark się odbywa, jest ostatni fragment biegu. Tam widziałem wczoraj, widzieliśmy, że ustawiano metę. Miasto jeszcze śpi, ale wszędzie widać grupki z numerami startowymi w dresikach, krótkie spodenki, wszyscy już podążają na start. No, ciekawe, jak to będzie wyglądało. Co prawda widać, że bieg chyba jest w godzinach dopołudniowych, a jarmark po południu, więc to raczej nie będzie sobie przeszkadzało. O, przede mną wieża katedry, kolejne ulice mokre, fajnie odbija się w nich światło. No mam nadzieję, że wyjedziemy, bo mamy parking gdzieś tutaj w centrum. Złapaliśmy miejsce w podziemnym parkingu wczoraj. No i zobaczymy, czy nas strefa biegowa nie odcięła gdzieś od wyjazdu. A swoją drogą to mamy szczęście, bo ostatnio w Lizbonie też właściwie byliśmy w centrum tuż po maratonie. Też pokazywaliśmy Wam, że pozostałości po biegu były jeszcze domontowane.
Poranny park w Maladze, puściutki. Oprócz tego, że co chwileczkę przebiegają grupy biegaczy. Jestem dosłownie obok startu maratonu. Jeszcze nie ma tłumów, ale już widać, że impreza jest rozkręcona. Pełno policji, pełno ćwiczących osób. Cały czas zastanawiam się, czy wyjedziemy stąd, czy nie, bo parking mamy dokładnie, nie wiem, 300 metrów od mety. No troszkę inna roślinność niż w parku Wilsona w Poznaniu. Chyba że w palmiarni w parku Wilsona. Przy nabrzeżu biegnie piękna aleja platanowa. Widać, że rozstawiane są w tym momencie punkty wody, napojów dla biegaczy. Już jest droga podzielona na pół, przygotowane stoliki. W sumie plusem biegu jest to, że można środkiem ulicy przejść się i zobaczyć, jak fajnie to wygląda tuż pod drzewami.
Getting drunk from 7 to 3, overindulged in flesh like it's free. We're on a fast ride where monkeys killing time with machines. Making love that we don't even feel. You don't even notice if it's her or it's me. But somewhere deep in it's cutting like a knife, so you just kill it with that one. All of a sudden you are free.
Maraton już ruszył, pierwsza wielka fala biegaczy przebiegła przez miasto. Tutaj jeszcze jarmark świąteczny śpi, tutaj Hard Rock śpi. Wczoraj byliśmy tutaj wieczorem. No zobaczymy, czy stąd wyjedziemy, bo tutaj wczoraj zaparkowaliśmy, a tutaj już jest trasa maratonu i jest wszystko odcięte taśmami. Myślę, że tutaj są oczekiwani biegacze niedługo, bo ludzie się gromadzą. Ale mam wielką nadzieję, że wyjazd z tego parkingu jest po prostu w jakimś innym miejscu, bo nie widzę tutaj wyjazdu.
I'm gonna spend it filling up my house, my face, my body, and my tongue, 'cause I just wanna.
Są plusy maratonu, przynajmniej takie, że idziemy sobie rondem, środkiem, ale niestety zostaliśmy odcięci. Także plany wyjazdowe zmienione. Nasz parking ma wyjazd dokładnie na trasę maratonu, więc nie przewidzieliśmy tego niestety. Mamy ładnych parę godzin jeszcze dodatkowo teraz w Maladze. Wchodzimy sobie na zamek. Coś może z tego wyjdzie.
W zastępstwie wyjazdu do Granady wykorzystujemy godzinę. Idziemy popatrzeć na miasto z góry. Podchodzimy pod wzgórze zamkowe. Tak, w drugą stronę idziemy. Tutaj armatka. No, jesteśmy na zamku. Stąd widać drugą część miasta za zamkowym wzgórzem. Co? Dobry migdałek? Chodź, masz. No masz. Dobry migdałek, weź sobie, weź. Dobry, nie bój się. O, i drugi dostał przy okazji. Super. No masz, nie bój się. Zacząłem filmować, to już się boi teraz. Tak jak w Sintrze możemy sobie pochodzić po murach. Świetny punkt widokowy na miasto. Na port w dole widać, pewnie nie widzicie tego, malutkie punkciki biegaczy, którzy nas dzisiaj tutaj przyblokowali, ale widoki trochę rekompensują zmianę planów.
To małe w dole tam to ta wielka katedra, ciekawe. A taka duża była z dołu. No i ścieżką możemy obejść mury dookoła całego zamku. Całkiem spora to jest trasa. Dzień dobry. I schodzimy z zamku ogrodami, tarasami. Kwitną bugenwille. W dole skończył biec pierwszy maratończyk, już było słychać wrzask.
Kwitnące aloesy.
40 segundos en el tramo de
Sí, está claro que viene de menos.
Znaczy, można się przejść. Wszędzie hałas.